Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, wybaczcie, że nie było ostatnio dużo audycji, ale jest taki remont, powiedzmy, i mam troszkę tam innych kłopotów. Natomiast yy, mając troszeczkę czasu i niekoniecznie mając w, właśnie w tę wolną chwilę chęć nagrywać i, i ogarniać jakieś nagranie, bo to niestety trzeba mieć pomysł jakiś, a ja w momencie, gdy byłem zmęczony, przyszedłem odpoczywać, to wszystko byle nie audycję, chciałem po prostu odpocząć. No to sobie oglądałem tych wszystkich, znaczy nie wszystkich na pewno, ale kilku tych pułasów, zwłaszcza z, z zachodu, tak? Dobrze, że jest tłumaczenie. Ja tak plus minus po angielsku rozumiem, ale tam czasami wchodzą słowa, które mają po kilka znaczeń, to tego już w ogóle nie, nie łapię. Dlatego dobrze, że jest tłumacz. No i powiem Państwu, jakie były moje wnioski z tego wszystkiego, z tego oglądania, z, te, z tego, jak podrywać kobiety, jak mieć kobiety. Ktoś nawet na Plusujemy wkleił takiego gościa, który... Tam był jakiś taki tytuł bardzo fajny, rozgryzłem Tindera. Że koleś zrozumiał, jak działa Tinder, no i teraz już, przepraszam za to słowo, ale tak mówią młodzi, no rucha kiedy chce i kiedy, kiedy może, tak? Ile organizm pozwala, tyle wali. No dobrze mówię. Wal sobie, chłopaku, wal, póki możesz. No i powiem Państwu, że powiem Państwu, że um, jednak przestałem go słuchać, bo po jakimś czasie on czwarty raz chyba, czy trzeci powtarzał to samo i już miałem naprawdę dosyć. Oho, deszcz pada. O cholera, będzie burza z piorunami. Puniek, może my wrócimy tamtą stroną. Chodź, wracamy tamtą stroną. Będzie bliżej. Dobra, najwyżej trochę zmokniemy. Chodź. No i ja Państwu coś powiem. Tak, żeby nie zwlekać. No niby telefon wodoodporny to. Chodź, Puniuś, przepraszam cię, ale widzisz, że warunki szczególne są. Powiem Państwu tak. No to dają ciągle, tak? No złamał Tinder. Ja tam się nie wczytywałem, ale prawdopodobnie za kilkaset złotych będzie, będzie mógł się tą tajemnicą podzielić. No tak na tym ten biznes polega mniej więcej.
No i powiem Państwu, że niestety wszystkie te rzeczy mówione, to my już jako bracia samcy to już od ponad, grubo ponad dziesięć lat wiemy, jak się ubrać, żeby ładnie pachnieć. No mam nadzieję, że wszyscy wiemy, bo znając mężczyzn, nie wszyscy o tym pamiętają. Mężczyźni też wcale tacy super, hiper nie są, bo to się robi jakieś takie dziwne stwierdzenie, że to, to mężczyźni cesarzowie codzienności, a kobiety najgorsze zło. To nie jest tak. Część mężczyzn to jest po prostu szkoda gadać. Z cuchnącymi ustami przybliżają się, gadają głupoty. W ogóle lista grzechów mężczyzn jest bardzo duża. No to dlaczego strona jest o kobietach krzywdo-, krzywdzących, przepraszam, mężczyzn? Dlatego, że, że jak kobiecie się coś w życiu stanie, poślizgnie noga, to jest dużo organizacji, która im pomaga, a jeśli się poślizgnie, znowu, przepraszam, noga mężczyźnie, nie ma żadnych. Oprócz moich. Także, szanowni Państwo, chciałbym powiedzieć, że ci wszyscy, co robią dobry pieniądz w radzeniu mężczyznom, męż-, trzeba sobie zadać pytanie, czego mężczyźni najbardziej chcą w tym wszystkim. Chcą poderwać dziewczynę, chcą mieć fajny towar w łóżku, chcą się wyżyć seksualnie, chcą pokazać kolegom ewentualnie zdjęcia na fejsie bądź byłej, z jaką są dziewczyną, z jak niesamowitą, super nogi, przepraszam piesku, super nogi, bardzo obfity biust i tak dalej, i tak dalej, i et cetera. No wiadomo, tych potrzeb jest dużo, niektórzy chcą się już ożenić. No i, no i teraz y, są marzenia, marzenia stworzone przez mainstream, że jak będziesz miał już tą lalę, to będziesz bardzo, bardzo szczęśliwy. No i pojawiają się goście, którzy znając ym, wszystkie szczegóły tego mainstreamowego, mainstreamowego właśnie nie, mainstream się mówi, czy mainstream, mainstream raczej, prawda? Mainstream. Y, goście, cwaniacy, znając tego mainstreamowego, wszystkie szczegóły tego mainstreamowego marzenia, budują ofertę, organizują ofertę, czyli kursy, książki, które się sprzedaje i ludzie mają tam wiedzę, mogą łatwiej, szybciej dostać dostęp do wiadomo czego.
No i tak z tego, co ja widziałem, ja tego w ogóle nie śledzę, to tak co rok, co dwa lata, jak już się trochę ludzie... Idź, Punio, szybciej. Jak już się trochę ludzie znudzą tym, co dostali, no to tam oni wprowadzają jakąś nową technikę, nowy system, nową jakąś filozofię, żeby znowu ruszyła sprzedaż książki i to rusza. I teraz Państwu chciałbym trochę odlecieć na bok i powiedzieć Państwu tak, taki widoczek. Proszę sobie wyobrazić. Jak nie masz pieniędzy, jesteś nachlany i chce ci się buziaczka dać, to idziesz do brzydkiej prostytutki i to robicie gdzieś pod bramą. Trochę capi, no ale jest dziura razy trzy, zależnie od dopłaty. Jest okej. Jeśli masz więcej pieniędzy, Puszek, idziemy, już byśmy tam byli w, w przejściu podziemnym. Zaczyna padać deszcz. Yy, ty masz więcej kasy, masz tysiąc złotych, no to idziesz do łóżka na godzinę z ładną dziewczyną, pachnącą, wszystko pachnie, wszystko ładnie. A jak jesteś gościem stylowym, bogatym, znanym, to no to już wybierasz, chłopie. To już wybierasz w aktorkach, może i nawet nie będziesz musiał płacić. Niewielu jest takich ludzi, ale niewiele i takich aktoreczek jest. Mówię, aktorka może być celebrytka, sportsmenka. I to jest, zróbmy takie porównanie, tak jak, no dajmy na to takie męskie porównanie. Chciałbyś dać, no nie lubisz ogólnie ludzi, chciałbyś dać komuś po ryju. Chciałbyś tak porządnie przywalić po ryju. Więc patrzysz na siebie, patrzysz w lustro, oceniasz swoje umiejętności, sobie tam przypominasz swoje bójki. Chodź, idziemy, Punio. Naprawdę, to jest przesada. No więc tak, no pójdziesz do meneli, którzy się ledwo na nogach trzymają. Zamachniesz się z całej siły. On tam miał ustnik szklany w ustach. Poranisz sobie rękę o ten ustnik, no ale on upadnie, chłop, bo on i tak by sam upadł. Potem możesz pójść do jakiegoś gościa, co wraca ze szkoły, to też mu walniesz, bo on waży dwadzieścia parę kilo, chłopczyk mały. No ale to jest twój koniec, tak? Jeśli chcesz pójść do gościa, który coś waży, coś trenuje, to i ty musisz trenować, musisz zadbać o parę rzeczy, musisz wagę mieć odpowiednią, musisz trenować, musisz wiedzieć, kiedy się odsunąć.
Musisz wiedzieć, kiedy przyjąć cios, żeby skutecznie oddać. No i takich rzeczy uczą najlepiej na boksie. To jest taka najstarsza stójka, można powiedzieć, już w starożytnym Rzymie można było się jej uczyć. I wtedy możesz sobie dać mordę już nie byle komu, ale mówię, no ileś lat trzeba trenować, ileś lat. I teraz e... chodź, Puniusiu. No wybacz, wiem, że chciałeś tam, ale no widzisz z tą pogodą jak jest. Ciesz się, że w ogóle wyszliśmy. Ja się cieszę, że cieszę się, że w ogóle wyszliśmy. Chodź. No niestety, taka pogoda. Ciesz się, bo mogłeś się, mogłeś się w Częstochowie urodzić u pewnego docenta. No ale to polskiego nie rozumiesz, no, by ci ciągle pisał, jesteś nikim, bo nie masz doktoratu, a ty akurat byś smacznie spał. E, więc powiem Państwu tak, że em, moja teza, którą ja stawiam non-stop, jest taka, że no, podobne przyciąga podobne. Jeśli człowiek nie kocha siebie, a ma super ubrania, świetnie wygląda, robi te wszystkie rzeczy, które są mu polecane przez tych mistrzów podrywu, idziemy, to y, może wziąć w swoje ręce piękne, duże piersi tych pań, które pasują do niego ubiorem, mową, ale we wnętrzu jest dużo lęków, strachu. Wszystko to gdzieś jest tam zgniecione, przygniecione jakimś głazem. No i ogólnie jest ok, jest seks, jest super zakochanie, ale w końcu ten głaz, jakby to powiedzieć, odskakuje w którymś momencie. Robisz jakąś rzecz, która jej przypomina coś. No nie będę się tu bawił w psychoanalizę, wiado- wiecie dobrze, na pewno jak się tym interesujecie, że czasami ten zalew treści nieświadomych, to co było trzymane, te lęki, ten strach wybucha i pojawia się agresja i sam człowiek nie wie, dlaczego jest tak agresywny. Czyli okej, możesz jakiś tam seks mieć, ale nie pasujecie do siebie energiami, nie możecie być ze sobą długo. Mało tego, ten seks, kiedy na głębszym poziomie się różnicie, to będzie zwykły seks. Natomiast jest seks osób, które ze sobą bardzo, jakby to powiedzieć, wibrują. To jest ezoteryczne słowo, ale niekoniecznie. No w końcu atomy też wibrują. Więc żeby mieć kobietę na lata, żeby było fajnie, I żeby miłość była taka faktycznie, jakby to powiedzieć, um-, umoczona w sosie vinaigrette seksuelle, to musi być ta sama energia w środku u kobiety i mężczyzny. Czyli mężczyzna musi pracować nad nawykiem wdzięczności do siebie, żeby cały czas był wdzięczny, żeby to był nawyk. On już nie ma nad tym kontroli. To jest nawyk. On jest wdzięczny. Oczywiście dziękuję w umyśle. Czasami dziękuję za coś w realu, ale przede wszystkim za wszystko dziękuję w umyśle. O, fajna droga, mógłbym, mógłbym iść taką, żebym się wywalił. Dziękuję. I to, to mają być automatyczne. To, to jest automat. A wyćwiczenie takiego automatu musi trwać, ponieważ w zwykłym życiu człowiek był tak uczony, że wpadniesz gdzieś w dziurkę w drodze, wywrócisz się, no to pierwsze co robisz, no to ło kurwa, yy, źle się stało, tak? Masz trzydzieści lat, trafiasz na, na przykład na te, powiedzmy, nauki, to jak to tak mądrze brzmi, nauki. Trafiasz na te nauki wdzięczności, no i teraz trzydzieści lat. Mistrzowie podrywu mówią, że to tam trzy dni i te trzydzieści lat nawyku, bo to trzeba pokonać. trzydzieści czterdzieści lat nawyku, żeby stworzyć nowy nawyk, wtedy się wytwarza ta właśnie wibracja odpowiednia, że to można w trzy dni zrobić. No nie można. Tak samo jak nie można od razu, jak chcesz komuś przywalić, pójść do mistrzów K S W, bo połamią, tak? No nie można. Tak samo jak ktoś by chciał pośpiewać, no to raczej do, do tych, co chodzą do tego, jak to się nazywa, przed pierwszą klasą podstawówki jest ta żłobek. To do żłobka, do dzieciaków się uczyć śpiewać, nauczą podstawo-, podstawowych rzeczy. No i tak to pod górę musi iść. Tak samo w boksie. pięć dziesięć lat treningu, no już coś umiesz, coś konkretnie umiesz, ale do takich konkretnych chłopaków to jeszcze cię nie dopuszczą, bo dostaniesz łomot. dziesięć lat. Dlatego właśnie chcę pa-, Państwu to uświadomić, jak bardzo trudne jest to do zrobienia, to o czym mówię. Czyli mam dobrą wiadomość i złą wiadomość. W ogóle wczoraj był kabaret taki, e, bardzo krótki, znaczy na... Cały czas zapominam, mówię na to toj, toj, ale to jest ten taki dwuznakowy, co tam filmy są śmieszne i tak dalej. <clears throat> Jest taka aplikacja, no i tam było, leży pacjent w szpitalu, podchodzi do niego lekarz i mówi: mam dla pana dobrą wiadomość. Wycięliśmy, spokojnie, wycięliśmy oboje jąder, oboje jąder. O, w żadnym z nich nie było raka. Uśmiechnął się, poklepał go i wyszedł. I taka zdziwiona mina tego pacjenta. Lekarz się ewa-, ewakuował, koniec filmu.
Także to, to, to jest taki trochę od, odchylenie kawału, że przychodzą i no, mam dobre wiadomości, złe wiadomości. Nogę amputowaliśmy, tak jak pan chciał, tylko że no nie tę, zdrową amputa- amputowaliśmy, a, a ta chora się jednak chyba okazała dobra. <laughs> Coś takiego. Ja się śmieję, no bo to ma powodować śmiech, ale oczywiście w realu pewnie się takie coś rzeczy zdarzają i to nie raz w Polsce i wcale bo nie byłoby mi do śmiechu. Więc wracając do tematu, chcę Państwu powiedzieć, że jest dobra wiadomość i zła wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że i owszem, można, można się tak zmienić, żeby odczuwać lekkość, wdzięczność. Nie ma się wtedy poczucia strachu, poczucia zemsty. Zaraz dokończę, bo hałas. Puniuś to szatan jest, daj mu. Szczocha mu walniesz z zemsty pod koniec. Chodź, Puniuś. To opętany pies. <laughs> Że mi się chce. Daj ta spokój. Siknąłeś? Ładny. Jaki ładny widok byśmy mieli, gdybyśmy tam poszli. Puszek, nie stawaj na ulicy. No teraz widzicie, to jest dobra wiadomość, że można dużo zmienić. No bo zobaczcie, jeśli ktoś jest psychopatą, mamy dziewczynę psychopatkę, świetnie się uśmiecha, świetnie maskuje, wszystko co najlepsze, uśmiecha się, no czujesz, że złapałeś Pana Boga za nogi, a to jest tylko po to, żeby się zakochał i potem powoli będziesz obdzierany z godności, z resztek godności, jakie tylko masz. I to jest, no tak działają narcyzi, psychopaci. Ale jak psychopata wyczuwa, a oni wyczuwają po to, żeby przetrwać. No bo jeśli trafią na mocnego zawodnika, no to po prostu przegrają. Oni wyczuwają słabych zawodników bardzo. I dlatego, gdy widzą kogoś, kto lubi siebie, to ten człowiek specjalnie nie pożyczy dużej sumy, zarzucony komplementami, nie poczuje jakiejś wielkiej tu-, turbo wdzięczności, za którą by do nóg się kłaniał. Rozumiecie, o co chodzi, że im człowiek ma mniejszą samoocenę, tym więcej jest w stanie dać za to, że ktoś mu komplementy m-, mówi na przykład. No i to robią właśnie psychopaci, narcyzi, cała ta reszta tych, tej bandy, która niszczy ludzi. No i Jak ćwiczysz samoocenę, zaczynasz lubić, kochać siebie, ćwiczysz nawyk dziękowania za wszystko, to psychopata z daleka to wyczuwa. I on wie, że mógłby cię zniszczyć, ale to byłby gigantyczny ładunek mocy, energii. On chce zniszczyć jedną osobę, potem szybko drugą, trzecią. No na przykład zobaczcie, jak ten Sławek, to już ile to trwa, kilkanaście lat co najmniej. No kilkanaście lat, sądy, masa ludzi zatrudnionych, wszyscy przegrane wyroki. No i wszyscy wiedzą o nim. W międzyczasie ja się bardzo też wzmocniłem, tak? Więc popełnił błąd, bo to akurat jest narcyz z raczej niską inteligencją. Ich jest dużo, trafiają do więzienia. Ten był na tyle inteligentny, żeby nie trafić do pierdla, chować się, robić coś z zaskoczenia, szkalować ludzi i pisać na nich oszczerstwa. Więc był właśnie między tym a tym i zdołał się uchować, robił wszystko rękami innych. Do czasu to wszystko. Ale szanowni Państwo, więc, yy, więc yy, narcyz, dewiant, psychopata z daleka widzi kogoś, kto yy, lubi siebie, szanuje siebie, nie da się, nie da się jakby wziąć na miłe słowa. Jak dostanie prezent warty tysiąc złotych, to potem poproszony o coś za dwadzieścia tysięcy, to odda te tysiąc złotych i nie weźmie tego za dwadzieścia tysięcy. Ja to mówię takimi skrótami, bo chcę tu być cicho, bo i tu domy są i nie chcę wyjść na wariata, ale rozumieją Państwo, o co chodzi. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żeby to ćwiczyć. I to jest właśnie ta zła wiadomość, że niestety ćwiczenie tego zabiera od człowieka bardzo wiele lat. I teraz pytanie, czy psychopata, który się urodził jako psychopata i trenuje, załóżmy ma trzydzieści pięć lat, trzydziestopięciolatka z psychopatycznymi wzorcami reagowania kontra mężczyzna zwykły, uczony mainstreamem wszystkiego. No co ty wąchasz? Nie możesz tutaj sikać. Ci prąd walnie. Idziemy tędy? Nie, tędy nie idziemy. No i szanowni Państwo, taka trzydziestopięcioletnia hetera po prostu zniszczyłaby takiego zwykłego człowieka, ale już człowieka, który już trochę liznął tego tematu, też by zniszczyła, bo to podkreślam, to jest wiedza teoretyczna. No ale przecież, szanowni Państwo, żeby zacząć ćwiczyć praktykę, trzeba przedtem mieć wiedzę teoretyczną, podbudowę. Nawet jak ćwiczysz boks, to też trener ci musi powiedzieć, rób tak, rób tak, rób tak.
Wychodzisz na ten ring, bomba, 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 ale już wiesz mniej więcej jak, co masz robić, tak? Jak upaść na ziemię, tak. <laughs> Jak upaść tak, żeby sobie jeszcze większe krzywdy nie zrobić podczas nokautu. To są ważne, bardzo ważne informacje. Dzięki temu, że jest forum, możesz też opisać taką rzecz na forum, a tam są ludzie, którzy już to przechodzili w różnych etapach i ci ludzie mogą ci powiedzieć, że to już było, że to nie jest nic nowego. No i wtedy, jako człowiek, który nigdy nie doznał jakichś przyjemnych uczuć do samego siebie, nie wie, co to jest odczuwać. Nie! Nie wie, co to jest odczuwać taką przyjemną, przyjemną, taką, takie jakby może nie uwielbienie, ale takie stan wyższej takiej radości. Jezu, szaleję po prostu. Kurwa. Oj, ta psina jest bardzo ładna. Ona szczeka tam na kogoś. Psinka! O, jak to. Cześć, psinka. Kurwa, następny, nie wierzę. No już, już, już. Chodź, idziemy później szybko. Tą strefę zgniotu odpuszczamy. No i powiem Państwu, że taki przeciętny człowiek, który rzadko doświadcza takich fajnych rzeczy w życiu, a spotkało go dużo upokorzeń, no teraz ma jakby dwie strony. Jedna to jest to, co ja mówię i plus to, co powiedzą mu chłopaki na braciasamcy, którzy takie przygody też mieli. I na plusujemy kropka p l też takie opisy są. Czy też oddać się w ramiona pięknej dziewczynie. I on wie, że takiej dziewczyny nigdy nie znajdzie, a tu mu się Pan Bóg mu wpuścił niemalże na spadochronie z nieba taką cudowną dziewczynę. I on nie wie, jakim strzępem. Ja pierdolę. Fajny ten York jest mały. Boże, kochany, zaraz będzie cisza. Sekundkę. Chodź. Chodź. No już, szanowni Państwo, mam nadzieję, że oko, oko tajfunu minęło. No i wiadomo, że taki chłopak przeważnie, ja też byłem kilka razy postawiony przed dziwnymi sytuacjami, takimi właśnie jak opowiadam, gdzie plus minus Wiedziałem już, o co chodzi, ale po prostu dla mnie to było takie uderzenie, taki cios był rozkosz, że wybierałem źle i kończyło się, można by powiedzieć, potłuczeniami, tak? Zwykłe potłuczenia to kolana rozbite, łydki, stopy, czasem twarz, a tu tylko i wyłącznie serce. Przy czym to tylko i wyłącznie jest bardzo złośliwe, bo serce potrafi boleć dużo mocniej niż wszystko w ciele. Szanowni Państwo, tak więc, żeby być dobrym, żeby mieć dobrą, tak mówiąc po młodzieżowemu, bo to teraz tak i młodsi, i starsi tak mówią, chodź, idziemy. On tak specjalnie powoli idzie, żeby jak najwięcej na-, nawąchać się, bo wie, że do domku idziemy. Żeby mieć szansę na jak najlepsze związki, na jak z najlepszymi kobietami, ze zgrabnymi, ładnymi, takimi, jakimi chcemy, tak? Bo przecież może być osoba, która lubi kobiety troszkę większe, tak? W większych rozmiarach. Czy kobiety lubi, które my uważamy za brzydkie, a tak naprawdę ta osoba, dla niej to jest kanon piękna. Więc żeby mieć to, co chcemy, to wypadałoby mieć swoje jakby wnętrze, jakby to powiedzieć, swoje wnętrze ułożone. Czyli lubić siebie, szanować siebie. Jak lubisz i szanujesz siebie, to jest tak, jakbyś lubił i szanował kogoś bardzo ci bliskiego. Czy pozwolisz, żeby ktoś krzyczał dar mordę na kogoś takiego? Czy pozwolisz na to, żeby ktoś oszukiwał, dawał do podpisu jakieś lewe papiery? Później już idziemy. No nie pozwolisz na to, bo kochasz tę osobę, tak, bliską. I tak samo właśnie masz do takiej, do takiej właśnie sytuacji masz dojść, nie? Także, szanowni Państwo, trzeba trenować. Po prostu im więcej się trenuje, tym większe są efekty. Ale proszę też uważać, że bardzo duża intensywność trenowania może spowodować takie odbicie. Pita, pisał o tym Zeland, przepraszam, ale to już może na następną audycję. Powolutku. I tak ta zmiana jest dużo szybsza niż ta podstawowa, mainstreamowa, więc... Ale kilka lat jednak trzeba poświęcić. Ale to nie będzie tak, że to siedem lat wszystko jest źle. Tylko to będzie się stale polepszało, będziecie to widzieli, będziecie mogli się tym cieszyć, że tak jest lepiej. Więc to powolutku, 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 ale to musi być plan. Byłem dzisiaj w Actionie, są takie tablice za dziewiętnaście złotych z pisakiem, z magnesikami, można pisać tym.
flamastrem i to zmazywać. Można sobie tam jakąś zrobić na przykład, zapisać sobie tego miesiąca tyle i tyle, sobie takich ćwiczeń zrobiłem tyle i tyle, sobie powiedziałem miłe słowo. No to tak jak to lubi, tak jak to uważa, że będzie dobrze. Puniuś, idziemy. Idziemy. E, Także można sobie w Actionie kupić i mieć tablicę i fajnie dzięki temu sobie popracować nad sobą. No ale popracować będzie trzeba, żeby coś zmienić, będzie wiele lat potrzebnych pracy. Szanowni Państwo, ja kończę, bo się rozpadało wreszcie na poważnie. Także pozdrawiam Państwa serdecznie. Jeszcze z takich informacji to prawdopodobnie jutro zamykam firmę. Chyba też zamknę sklep z książkami w ogóle. To jest chyba bez sensu w ogóle. dwa sto miesięcznie plus rachunki. Nawet ja na, sam, na same dwa sto nie, nie jestem sprzedać, nie jestem w stanie sprzedać książek, więc a gdzie rachunki, a gdzie życie, a gdzie to, tamto i owam. To pozdrawiam Państwa serdecznie. No ale i tak mam lepiej niż w Afryce mają, co muszą jeść robaki jakieś gdzieś tam spod kamienia, tak? Także nawyk się uruchomił i działa. Pozdrawiam Was serdecznie. A Puniuś też pozdrawia? Puniuś? Puniuś? Spojrzał, ale bokiem. Ale spojrzał. Cześć.